Jebał cię pies!
Tak blisko, tak daleko.
Idziesz? Żyjesz?
<laughs> Gwizda do ciebie. Ej,
Zibi!
Kim ty tam byłeś? Który to był?
Zibi! Zibi!
Zibi chyba... Rusza się, ale tak dziwnie.
Zibi! Chodź tu proszę.
Chyba nie żyje.
Jak nie pójdziemy tędy? Wystarczy tak zrobić. O kurwa!
To debil. Niezły buziak, brachu. Po czym?
Zabijanie potworów coś daje, czy tylko to, że nam nie przeszkadzają?
No nie masz potwora, nie?
Przyjemność. Przyjemność ukurwić dziadowi kark.
Okej.
Ty no.
Dobra, pakować się.
<laughs>
Włączam to.
Ty!
A, bo jest zamknięte.
Boguś przeżył?
Nie ma.
Tepaj, tepaj.
Boguś przeżyłeś?
Został tam...
To ile ich
Dawaj!
Ja widzę Fire Exita tam
ma teraz?
Dawaj!
u góry na lewo. Lecę tam.
Widzieliście to?
Prowadź, prowadź.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Po śladach wrócił.
Ty, gdzie wy jesteście?
Hop, i się tepaj z powrotem.
Ja tylko otworzę
<laughs> Co tu się odpierdala?
Tymek!
Dawaj, śliwa!
Co to za chrumknięcie było?
Chodź na Fire Exita!
Dobra.
Co to? Na czym my
Nie widzę go teraz.
Nie gadaj, że wy teleportera znowu bierzecie, co?
O kurwa, my jesteśmy na dajnie.
No a co?
No a co?
Masz drabinę? Masz drabinę?
Dobra.
Gdzie tu się... Co jest?
Kurwa ja...
Dobra, tam.
Dawaj teleportera.
Oglądam to z tobą.
Kurwa, bo ja tak stwierdziłem.
Ty kurwa...
Ty, bo Heniek nie żyje. Tak to. Halo.
Co?
Heniek umarł śmiercią naturalną.
Debil.
Czystki kurwa, tak. No spadł, debil.
<laughs> Nie trafi.
Nie wiem, czy pomogłem, czy nie, ale go bardzo kochałem. To ja mam drabinę.
Dawaj. Trzeba to wykorzystać w końcu.
Ja pierdolę.
Oj.
Jak fajnie, nie?
<laughs> Pierwszy raz dobrze użyta drabina.
A nie do zajebania ciebie.
Czy Tymek zdechł?
Jak najbardziej.
Ty, bo drabina zaraz spadnie.
To leci z powrotem.
Po drabinie. A o co ci mówi ten? Co się słucha? Dawaj tą drabinę, pedale!
Zajebał!
Od wejścia to by było z lewej strony. Idzie coś do was, uciekajcie.
Mamy spierdalać, mamy spierdalać!
Aha.
Coś takiego średniego, nie?
Widzę właśnie.
Co to?
No dziadu.
A, dziadu. Dziada mamy, to w sumie moglibyśmy go ograć. To boksik, boksik, boksik!
Dziada macie, to uciekaj, uciekaj, bo idzie do ciebie.
Boksik.
Aha.
To mamy przyjacielskiego boksa.
Ja was tepnę, co wy na to?
Nie, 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 my żyjemy.
A, dobra.
Ty, co z nim?
No git.
Słyszysz, jak się nakręca?
Słyszę, no, słyszę.
Gdzie tam muza?
Jak coś, to możesz powiedzieć na walkie-talkie komuś, że dziadek jak coś na pewno jest na mapie.
Dziadzia mamy.
Uuu.
Małe cwel tu jest jak to.
Kurwa! Kurwa! <laughs> Kurwa!
Kurwa, kurwa.
Nie spodobało mu się podpierdolenie trąby. Dobra, odłóż to i idziemy.
Dobra, wracamy do tego, czy tu rzucamy?
Ten sam bieg.
Aaaa!
Nie! No wyjdź stąd! Idź stąd, ty szurze!
Ej, to tam jest mały.
Gdzie jest Freddy?
Zawijamy. Zawijamy.
Za nami jest robak.
Tepaj, tepaj.
To jest ten robaczek taki.
Spierdalamy, ty.
Zabij go, zabij go, bo ja zdechnę inaczej, ja jestem na critical.
Wyjazd!
Zajeb go, błagam.
Ja też. Też!
Nie! Przyjeb mu, przyjeb mu!
Nara!
Tu są butle. Spierdalamy! Masz go?
Leży, leży, szwel. Tu jest działko, dobra, leć. Coś tu jeszcze jest?
Freddy!
Dlaczego przypuszczasz tego cygana jebanego?
Wolność zabrali mi, marzenia rozwiał wiatr, a więzienne dni czekają mnie. Czekajcie koledzy ze wspólnej kradzieży, żegnajcie dziewczęta z miłości mej.
<laughs> Ja wiem, że pajac jest.
Na tych schodach się nie liczy, czy idziesz chyba na kucaka, czy nie, o tak wiecie, tak, tak.
Fajnie mają. A mówię tak, po cichutku.
Kurwa, to jest Freddy Fazbear, nie wchodź. Mati, nie zostawiaj mnie!
Czekaj, czekaj, ci, mówię ci, kiedy się nakręci. Koniec, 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 dawaj.
Nie uciekł, no debil.
No zamknij tą szafkę, bo przeciąg.
Zamknij pizdę, gruby.
Lewo, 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 lewo. Przez drzwi, dobra. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo. To do mnie, do mnie, do mnie. Full pizdę do tyłu, full pizdę do tyłu. No i to jest wyjście już. Ty, gdzie ty idziesz? Chodź!
Dobra, wychodzimy, wychodzimy!
Kurwa, drugi.
Dziadu. Dziadu! Co jest dziadu? Co jest dziadu?
Co jest, dziadu?
Dziadu! Dziadu!
A! A!
Dziadu!
A! <laughs> Do dupy.
Biegłem teraz.
No to dobra, to ja odciągam dziada w prawo, żeby Tymek wszedł.
Dziadu! Ty dupcaj.
Jak coś, to mu powiedzcie, że się nie... Otwórz to, kurwa, no! Dziadu! Dziadu!
Dziadu.
Tu, dziadu! Chodź tu!
Dziadu, czekaj, ja pokażę, co się robi.
Dziadu, tu jestem! Aaaa!
Co jest dziadu?
Heniek, dawaj.
Co jest dziadu?
Hej, nie! Otwórz to, debilu!
No otwórz to, debilu jebany.
Otwórz to!
Nie!
A on ma jakąś baterię czy coś?
Nie.
No to nie otwarte.
Dawaj teleporta. O cholera!
Chodź.
Bogdan, musisz uważać, bo jetpack to jest dobra zabawa.
560, no.
Dawaj, Boguś, leć od razu, jak się otworzą drzwi. Dawaj, Bogdan, Bogdan, lot, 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 dawaj!
Nie!
Tu w prawo i do góry. Ej! Nie tam. Opa. O kurwa.
O!
Ja niego cały czas, mogę ci klipa wysłać, o chuj tu chodzi.
Patrzymy się cały czas tego manekina i nagle mnie zabija.
Aktywnie się do niego patrzył? Podejdę kurwa do niego z nim pogadać. Co jest dziady kurwa? No nie wiem no. No on jest kurwa paskudny, co? Jebany. O kurwa rusza się! No i co zrobiłeś?
Nie chcę umrzeć patrząc się na manekina, no taka ciężka robota jest. Stoisz i patrzysz, no i mnie zajebał.
<laughs> Jak mogłeś to zjebać?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wyłączona jest! O kurde!
Oj.
Kurwa. Miał łopatę.
No niestety, najwięcej itemów to najwolniejszy.
No i walkie-talkie. Wiecie, co robimy?
Musimy wrócić.
Tak.
Aha! Piękny mod, podoba mi się.
A co się go kurwa boję? Ja się ich nie boję.
Co jeszcze jakieś ciekawe mody? Nie wiem, przerabia na coś?
Co jest kurwa?
Nie patrzcie na niego tyle, idzie mnie rozjebać przez ciebie.
Dziadu, nie daję dziadu.
Oj, to...
A nie, ciebie idzie rozjebać, to nie mnie.
Ej, halo, nie mogę się ruszać!
Ktoś umarł.
Też się nie mogę ruszać. Ty kurwa. Do pomocy.
Niech Ertuk tepnie!
Przypierdol mu, Mati.
Kurwa. Jak biegnie, kurwa, po życie.
Nie wiem, czemu stwierdziłem, że zajebanie cię to lepsza decyzja niż powiedzenie Ertukowi, żeby cię wytepał stamtąd.
Powiedz Ertukowi, że mnie tepnął, a Tymek tak. Zajeb go! <laughs> Ty, co wy tu robicie?
A co wy tu robicie?
Tepnie mnie ktoś, kurwa?
Nie ma opcji, nie ma opcji.
Nie, nie, esa.
Dawaj, dawaj!
Nie! Nie! Nie bij go! Odwróć się!
Tymek, Tymek!
Weź się prowadź.
To nie jest dziadu.
O!
No to kurwa dzięki.
Oho. No i co jest dziadu?
Chuj tego, wracam na statek.
Wyszedł. O, jego ulubieniec tu jest.
O. No co tu się... Nie wiem, no napchał się nami chyba Boguś, wiesz, bo...
Ja, że kurwa.
Co jest?
Oj, złapał go!